Cześć, siemaneczko, dzisiaj pokażę Wam, jak pobrać mody do B M G Drive. Najpierw odpalamy jakąś przeglądarkę, wpisujemy Modland. Modland. Można też dodać B M G Drive. Wchodzimy na ten link. Wybieramy, nie, moda, który nas interesuje, żeby taka Toyota. No i, no i naciskamy w link, albo tutaj czasami się wyświetla do pobrania. No ale wchodzimy w link i pobieramy. O, coś mi się tutaj... Sorry za mój internet, mam po prostu taki słaby internet. O. No i jak już pobraliśmy, wychodzimy z przeglądarki i włączamy Steama. Wchodzimy na B M G Drive, nacis-, nie, naciskamy na, ym, na zębatkę, klikamy właściwości i na zainstalowane pliki. Potem przeglądaj, content, levels jak chcecie pobrać mapę, a vehicles jak chcecie jakieś auto. Vehicles, na-, naciskacie najlepiej tutaj plusa w pobrane, przekładacie waszego moda i go rozpakowywujecie. Jak już rozpakowaliście, to można wyłączyć, wejść do gry i cieszyć się swoim modem.
No i zobaczcie. Modzik jest. Dobra, ja się z wami żegnam. Zachęcam do zasubskrybowania i zalajkowania. Nie musicie tego robić, ale możecie. I, i pa, pa.